Wpłynął wniosek dyrektorki Szpitala Ogólnego w Kolnie z prośbą o dofinansowanie zakupu, zakupu sprzętu umożliwiającego wykonywanie badań kolonoskopowych, to jest badania dolnego układu pokarmowego. Do tej pory szpital wykonuje takie badania dwanaście szesnaście razy w miesiącu i jeździ, wozi swoich pacjentów na te badania do Zambrowa, do szpitala. Koszt takiego sprzętu to jest około pięćdziesiąt tysięcy złotych. My jako gmina chcemy dofinansować, pomóc pani dyrektor w zakupie tego sprzętu w kwocie pięciu tysięcy złotych. Ta kwota została zabezpieczona już w budżecie, wcześniej przez panią skarbnik w uchwale, zmianę w uchwale budżetowej. I tutaj tylko mam taką jedną uwagę. Państwo w projekcie macie, chcę wnieść taką autopoprawkę do tego projektu uchwały. Mianowicie w paragrafie pierwszym w projekcie tej uchwały Państwo macie, e, udziela się budżetu gminy Kolno, z budżetu gminy Kolno dotacji przedmiotowej, a powinno być dotacji celowej. Tylko i wyłącznie. Kwota pięć tysięcy zostaje ta sama. Dziękuję bardzo.
Czy w związku z przedstawionymi informacjami przez pana Krzysztofa Mrozewskiego ktoś z państwa radnych ma jakieś zapytania? Nie widzę, nie słyszę. Dziękuję bardzo panu.